Cześć, Robert z tej strony. Witam Cię serdecznie na kanale Świat Akumulatorów. Tak zupełnie nietypowo, bo na, jestem na obrzeżach Puszczy Bukowej w Szczecinie. I dzisiaj będzie o tym, o czym już mówiłem kiedyś raz, ale warto o tym wspomnieć. Dbamy o nasze akumulatory w samochodach. Doładowujemy je, dolewamy wody, robimy wszystko, aby działały jak najdłużej, ale wielu z Was, ja również, bardzo często zapominamy o najważniejszym akumulatorze, jakim jesteśmy my. Tak naprawdę jesteśmy akumulatorem. Jest w nas pełno elektrolitu, jest w nas dużo płyt dodatnich, dużo płyt ujemnych, w dużym skrócie, które trzeba we właściwy sposób obsługiwać, o które trzeba dbać poprzez właściwe odżywianie, poprzez wysiłek fizyczny, poprzez dbanie o to, co myślimy, jak myślimy. Trzeba zadbać też o ten najważniejszy akumulator w naszym życiu, czyli o nasze ciało. A jak zadbamy o nasze ciało, zadbamy o naszego ducha, zadbamy o nasz umysł, to wiele, wiele, wiele innych rzeczy się poukłada. Nie warto zaniedbywać się. Z wieloma z Was często rozmawiam i słyszę taki tekst: wiesz, no tobie jest łatwo, bo ćwiczysz, no ja, ludzie pokazują wtedy na swój brzuch, że no ja nie mogę biegać, bo, bo mam za dużo wagi. Bardzo często, ale to bardzo często słychać wymówki. Natomiast, żeby coś zrobić dla siebie i zadbać o ten nasz najważniejszy, naj, naj, najważniejszy akumulator, który nam pozwala normalnie żyć i funkcjonować, nie trzeba aż tak wiele. Każda droga zaczyna się od pierwszego pojedynczego kroku. Ja nie namawiam cię, żebyś dzisiaj wstał i poszedł przebieg, przebiegnąć maraton, czy tak jak ja, zafiksowany człowiek na punkcie akumulatorów i triatlonu, abyś jutro zrobił, nie wiem, połówkę Ironmana, nie? Czyli przepłynął prawie dwa kilometry, przejechał na rowerze dziewięćdziesiąt kilometrów i na końcu jeszcze przebiegł półmaraton dwadzieścia jeden kilometrów. Nie namawiam cię do czegoś takiego, wiem, ile wymaga to wysiłku, nie wspominając już do tego, że od wielu lat przygotowuję się do pełnego dystansu Ironmana, którego e, chciałbym prawdopodobnie w przyszłym roku pokonać i to może mi się uda na takiej wymarzonej trasie w Austrii. Jest taka bardzo trudna trasa z wieloma podbiegami, e, z pływaniem w bardzo zimnym jeziorze i jeszcze z bardzo wymagającą trasą biegową, ale to jest zupełnie inna rzecz. Jak zadbasz o ten akumulator fizyczny, będziesz pilnował, żeby w głowie mieć poskładane, poukładane, nie dawać się wkręcać w jakieś negatywne rzeczy, przestaniesz obgadywać ludzi, zaczniesz częściej słuchać niż gadać. Zobaczysz, że ten akumulator bardzo mocno ci się odwdzięczy. Będzie jak taka solidna lituwa, którą można bardzo często ładować i rozładowywać, ładować i rozładowywać, a utrata pojemności jest <laughs> bardzo, ale to bardzo niewielka. Może nawet będzie taka jak akumulatory litowo-tytanowe, w których ilość cykli pracy jest zdecydowanie więcej. Dbajmy o nasz najważniejszy akumulator w życiu, a pozostałe akumulatory też będą zadbane.